To jest MacBook Pro 13 z procesorem M1 i 16 GB RAMu. To jest iPad Air, również z procesorem M1. Czy te urządzenia są do siebie zbliżone? Czy możemy wykorzystywać je w podobny sposób? Dzisiaj postaram odpowiedzieć się Wam w tym filmie na to pytanie. Mojego MacBooka Pro z M1 mam już ponad rok. Pracuję na nim, mogę śmiało powiedzieć, że codziennie. Ten laptop nie ma ze mną łatwego życia. Nawet raz spadł z łóżka, jak zasnąłem w hotelu, montując na łóżku. Pojawiła się mała wgniotka z tyłu na obudowie, ale to nie przeszkadza w pracy i w tym, żeby ten laptop spełniał moje oczekiwania. Zajeżdżam go plikami niełatwymi w obróbce, bo z Canona R6 i z C70. Te kodeki nie są najlżejsze, no i potrzebują tej mocy obliczeniowej, żeby sobie komfortowo móc pracować. Mamy początek 2023 roku i w końcu kilka tygodni temu doczekaliśmy się DaVinci na iPady. Czy te urządzenia mogą ze sobą konkurować wydajnością? Oczywiście, że nie. iPada raczej bym traktował jako dodatek do pracy na jakichś wyjazdach czy przy szybkich montażach. iPad działa o wiele wolniej, wszystko się laguje, ale to może za sprawą młodzieńczego wieku jeszcze software'u, bo na przykład w LumaFusion już te pliki działają sprawniej, także sam iPad ma ogromny potencjał i widzę w tym fajną przyszłość, bo nie ukrywam, że sam bardzo czekałem na DaVinci i mega się jaram, że w końcu ten program wyszedł i możemy sobie z niego korzystać. Aczkolwiek na ten moment nie traktowałbym tego jako coś, co można na równi stawiać z MacBookiem, ale jako dodatek. Jeżeli montujemy tylko filmy z telefonu czy szybkie formy, no to myślę, że możemy z tego skorzystać i to fajnie będzie działać. Jeśli bardziej tutaj mówimy o profesjonalnej pracy na dużych plikach w 4K, w H265, jeśli chcemy jeszcze to pokolorować i dodać sporo efektów, no nie będzie nam działało to za płynnie i za komfortowo. Jest taka możliwość, ale po co? Na ten moment zdecydowałbym się jeszcze na MacBooka do pracy codziennej. Mega się cieszę, że w końcu mamy alternatywę na iPada w postaci DaVinci Resolve. Ja zakupiłem LumaFusion, w którym zmontowałem kilka rolek i w sumie nie polubiłem się z tym programem. Wiem, że jest też bardzo fajnym softem do postprodukcji materiału, aczkolwiek szybciej dla mnie jest wrzucić pliki na timeline w Final Cutie i zrobię to o wiele sprawniej. W DaVinci na iPadzie nie znajdziemy wszystkich zakładek dostępnych z desktopowych wersji. Mamy tą wersję nieco okrojoną na ten moment.
Ta wersja dosyć się buguje, czasami potrafi się nie włączyć, ale tak jak mówię, pewnie będzie to naprawiane z czasem i w kolejnych aktualizacjach. Na ten moment traktowałbym DaVinci na iPadzie jako fajną ciekawostkę i coś, co z boku na pewno bacznie będę obserwował. Nie mogę się doczekać kolejnych aktualizacji, żeby sprawdzić, czy poprawi się wydajność i jak to wszystko będzie działać. Na ten moment myślę, że to jest fajne uzupełnienie do normalnego laptopa czy komputera. Podczas testów DaVinci na iPadzie program zwiesił się kilka dobrych razy i potrafił się wyłączyć. W momencie, kiedy zaimportowałem 10-15 GB materiałów z 4K z R6 i z mojego R2S z drona, to ten program nie dawał sobie rady. Mimo tego, że pliki były na dysku SSD, no to to wszystko bardzo siermiężnie działało i no po prostu odechciewało się montować. Na ten moment nie traktowałem tego jako alternatywę dla makowskiego Final Cut'a czy DaVinci Resolve desktopowego, ale jako fajny dodatek, coś, co pozwoli nam zmontować materiał na trasie, na kolanie w trakcie podróży samochodem lub też pliki z telefonu, które są o wiele lżejsze i na pewno to będzie o wiele fajniej działać, także jeżeli ktoś głównie robi rolki i nagrywa telefonem, no to myślę, że śmiało może się zainteresować tą opcją. DaVinci powinno sprostać jego oczekiwaniom. Jeżeli chciałby ktoś to potraktować jako bardziej profesjonalne rozwiązanie, na razie bym się wstrzymał i zobaczył, jak to dalej się będzie rozwijało. I myślę, że kolejne aktualizacje na pewno poprawią stabilność programu i wszystko zacznie działać jeszcze, jeszcze lepiej. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takim filmie. Nie zapomnijcie o łapce w górę i widzimy się już w kolejnych materiałach. Cześć!